Dwudzieste pierwsze Liceum działa od września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w ścisłej współpracy z Młodzieżowym Domem Kultury imienia Andrzeja Bursy. Obie placówki mieszczą się w jednym obiekcie na osiedlu Tysiąclecia piętnaście. To szkoła dla osób, które chciałyby kontynuować naukę po gimnazjum na poziomie licealnym ze szczególnym naciskiem na przedmioty humanistyczne, a zwłaszcza dla tych, którzy sami czują się twórcami i odbiorcami sztuki. Grają, śpiewają, tańczą, malują, występują na scenie. Rekrutacja do szkoły odbywa się na ogólnie przyjętych zasadach. W naszej szkole panuje przyjazna, kameralna atmosfera. Tu można rozwijać swoje pasje i realizować marzenia o twórczym, mądrym życiu.
Dwudzieste pierwsze Liceum Ogólnokształcące, które kiedyś było o profilu artystycznym. Niestety odebrali nam to miano, ale my nadal nie daliśmy sobie zniszczyć e, artyzmu. Są organizowane tutaj wszelakie zajęcia. Teatr ruchu, teatr dramatu, gitara, śpiew, no wszystko, plastyka.
Ta szkoła jest taka sama jak inne i równocześnie niepodobna do typowej szkoły. W trzyletnim cyklu kształcenia obowiązkowo realizowane są wszystkie przedmioty ogólnokształcące. Z języków obcych uczymy się angielskiego, a ponadto możemy wybierać między hiszpańskim i włoskim. Uczymy się też historii sztuki, a dodatkowo od pierwszej klasy możemy uczestniczyć w warsztatach artystycznych, na przykład teatralnych, plastycznych, muzycznych.
Charakterystyka modela subiektywna. Spotęgowania karykaturalne, tak formalne, jak i psychologiczne, niewykluczone. W granicy kompozycja abstrakcyjna, czyli tak zwana czysta forma.
Zamyślony, zanurzony ustami w kawie, kofeina niech pobudza cię. Z snu smutnego, ach, uwalnia mnie. Choć na chwilę niech połączą się zapachy, smaki,
Ideą szkoły jest kształtowanie wrażliwości i nieschematycznego myślenia poprzez działania artystyczne i twórcze uczestnictwo w życiu kulturalnym. Jeśli lubisz oglądać filmy, przedstawienia teatralne, chodzić na koncerty i wystawy, wybierz dwudzieste pierwsze liceum!
Rozwija nas i jest nastawiona na, e, prawda, na rozwój osobisty człowieka. Tak. E,
Jest bardzo miła atmosfera, świetni nauczyciele. <laughs> Naprawdę.
śpiewamy e, podczas e, przerw. Jest naprawdę super sympatyczna.